Witam serdecznie. Dzisiaj prezentowany samochód to Fiat Punto z dwa tysiące piętnastego roku w wersji silnikowej jeden cztery siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych z gazem. Jego pierwsza rejestracja miała miejsce w styczniu dwa tysiące szesnastym, a przebieg to około sześćdziesiąt osiem tysięcy. Wejdźmy sobie do środka. Zacznijmy. Odpalmy samochód. Co mamy na wyposażeniu? Przednie szyby elektryczne, lusterka elektrycznie sterowane, światło do jazdy dziennej mamy, dołożone radio z bluetoothem, klimatyzacja manualna i gniazdo zapalniczki. A tutaj mamy od sterowania gazem. Skrzynia w tym samochodzie jest pięciobiegowa. Przejdźmy sobie dalej. Jak widzimy, tapicerka też nie jest nigdzie zniszczona. Z tyłu również tapicerka w stanie bardzo dobrym. To, co jeszcze mamy w tym samochodzie, a jest, e, fajną opcją, jest to wersja, e, funkcja City bardziej. No, łatwiejsze sterowanie kierownicą, e, podczas parkowania. No i tutaj mamy koło dojazdowe. No oczywiście mamy gaz. Czujniki parkowania tylne mamy dołożone. No i z przodu, tak jak widzimy, światła do jazdy dziennej. Samochód jest od pierwszego właściciela. E, nie miał żadnej historii napraw blacharsko-lakierniczych. Przebieg też jest, e, udokumentowany. Dzięki bardzo za wspólne oględziny. Zapraszam.